Cześć, witajcie, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam pięć ciekawostek o Kaiu. Powracamy z tą serią, także jeżeli pięć, to pięć łapek zostawcie pod tym odcinkiem, zostawcie suba i ja już was zapraszam do oglądania. Pierwsza ciekawostka. Kai jako pierwsza osoba w całym Ninjago, całym calutkim serialu wypowiedziała pierwszą kwestię. Jest po prostu pierwszą osobą, która cokolwiek w tym serialu powiedziała. Zobaczcie właśnie moment z tego, jak powiedziała pierwsze słowo.
Aby stworzyć broń idealną, odpowiedni metal trzeba najpierw rozgrzać, potem schłodzić i...
Kai jako ostatni dołączył do drużyny ninja, oczywiście poza Lloydem i Nią. Jako ostatni nauczył się triku, jakim jest Spinjitzu, i jako ostatni osiągnął pełnię możliwości. Czwarta ciekawostka. Kai jest zakochany w Skylar. Piąta ciekawostka. Ulubionym przyjacielem Kaia z drużyny ninja jest Lloyd. Że to już by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem po więcej materiałów na moim kanale. Napiszcie w komentarzu, kogo chcecie do następnych ciekawostek. Oczywiście pięć ciekawostek. Nie wiem, może to być Cole, ktokolwiek. Ktokolwiek z całego serialu. Oczywiście o kim kto wiemy. Nie, nie, powie, nie powiecie mi, nie wiem, pierwszy mistrz Spinjitzu. Może kiedyś, jak coś się o nim dowiemy, bo jak na razie mało wiemy. Ale na przykład możecie, nie, możecie, nie wiem, Overlord, czyli Mroczny Władca, Cole, coś takiego. O postaciach, które wiemy. Także no, piszcie w komentarzach, trzymajcie, cześć.